Tymczasem w świątecznym wydaniu kulturalnego tematu tygodnia polecamy Państwu rozmowę Magdaleny Kopańskiej z Tomaszem Spychałą, etnografem z Wieluńskiego Muzeum. Mowa będzie o bożonarodzeniowych tradycjach i symbolice świąt. Dowiemy się z niej m.in. o tym, dlaczego w Wigilię nie wolno było używać ostrych przedmiotów, ile tak naprawdę powinno być potraw na świątecznym stole i czy choinka zawsze gościła w polskich domach. Oto jej fragment.
Proszę zwrócić uwagę, że obecnie powoli choinka też jest wypierana. Coraz częściej albo w coraz więcej ilości domów zamiast choinki pojawia się podwieszony do żyrandola, gdzieś tam do jakiegoś, nie wiem, lampionu jemioła. Bo znowu staje się jakaś taka moda na coś innego. Może oprócz choinki pojawia się jemioła, więc jemioła zaczyna powoli znowu wkraczać do polskich chat, tak jak wkraczała właśnie na początku XX wieku choinka do polskich chat. Bo przecież choinka to wymysł dekoracyjny na zachodzie Europy, przywędrował do nas najpierw z mieszczanami, z Niemiec do Polski, szczególnie nam na to Pomorze, a potem się rozprzestrzeniał na cały kraj, żeby na koniec dopiero zagościć w chatach wiejskich, bo przecież to w domach wiejskich najbardziej, najdłużej ta tradycja, te zwyczaje są podtrzymywane. Dlatego zawsze dekoracją na święta Bożego Narodzenia w domu wiejskim, ten ponad 100 lat temu, to na pewno nie było to zielone drzewko, o którym my dzisiaj myślimy.